Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Z pamiętnika starego doktora. Dzisiaj nawiedziła mnie młoda pacjentka i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby ta 30-letnia kobieta nie była kobietą transseksualną, transpłciową. Transseksualizm to jest medyczne określenie odnoszące się do osób, które przeszły jakąś formę medycznej lub chirurgicznej terapii korekty płci. Ta pacjentka, nazwijmy ją Maja. Maja miała od dzieciństwa dysforię płciową, czyli zaburzenie identyfikacji płciowej, które się charakteryzuje dyskomfortem i cierpieniem psychicznym związanym z niespójnością pomiędzy płcią przypisaną przy urodzeniu, tak zwaną płcią urodzeniową, ustaloną na podstawie obecności męskich bądź żeńskich narządów płciowych, a tożsamością płciową. Maja urodziła się jako chłopiec, a chciała być dziewczynką. Nastolatkowie oraz dorośli mogą wyrażać chęć pozbycia się pierwszorzędowych lub drugorzędowych cech płciowych za pomocą terapii hormonalnej lub chirurgicznej korekty płci. Maja zgłosiła się do mnie z powodu obawy, że zmiana, którą ma w prawym sutku, to jest rak. Jej mama w wieku 40 lat miała raka sutka, więc Maja była szczególnie uczulona na tematykę raka sutka i słusznie. Ale wracając do tej pacjentki, to Maja rozpoczęła leczenie estrogenami, żeńskimi hormonami płciowymi 7 lat temu. Stosowała estradiol żel, ten sam preparat, który stosujemy u kobiet w przypadku dolegliwości związanych z menopauzą i to jest tak zwana hormone replacement therapy, czyli hormonalna terapia zastępcza. 5 lat temu Maja zmieniła płeć formalno-prawnie, w związku z tym dostała nowy szwedzki personnummer. Personnummer to jest odpowiednik polskiego PESEL-a.
Jeśli chodzi o terapię hormonalną, to stosuje nadal estradiol żel. Jeśli chodzi o korektę płci chirurgiczną, to zdecydowała się kilka lat temu na wszczepienie implantów piersiowych. Maja zdecydowała się zachować jądra i penis. Ma zdolność erekcji mimo leczenia hormonami płciowymi żeńskimi. Pracuje w sklepie optycznym i jednocześnie studiuje. Chce zostać sekretarką medyczną. Pacjentka ma żeński fenotyp. Przyszła do mnie ubrana elegancko, jak przystało na młodą kobietę, z ładnym makijażem i biżuterią, w tym z gustownymi kolczykami. Na początku trudno było się zorientować, że mam do czynienia z kobietą transseksualną. Dopiero kiedy zacząłem badanie piersi pacjentki, ponieważ zawsze w przypadku zmian w gruczołach sutkowych u kobiet, które mogą budzić podejrzenie raka sutka, konieczne jest takie badanie palpacyjne i nie trudno było się domyślić, że konsystencja piersi ma konsystencję implantatu, a pod gruczołami sutkowymi można było się dopatrzyć małych blizn po operacji wszczepienia implantatów. Na szczęście zmiana, którą miała Maja, nie budziła podejrzeń, dlatego nie kontynuowałem diagnostyki, nie zamawiałem badania mammografii ultrasonograficznego czy biopsji cienkoigłowej. Uspokoiłem pacjentkę, zaproponowałem, żeby kontynuowała samobadanie piersi i w razie obaw żeby zamówiła wizytę u lekarza pierwszego kontaktu, takiego jak ja, polski lekarz rodzinny, pracujący w szwedzkiej podstawowej opiece zdrowotnej od 21 lat. To tyle na dzisiaj z Pamiętnika Starego Lekarza. Zapraszam na następne spotkanie. Życzę Państwu zdrowia i do zobaczenia.